No i tu właśnie widać, jak duże jest to miejsce, bo jak mówię, rzeźnie są ogólnie sporym miejscem, tu jest dużo, wiecie, jakby korytarzy, przejść, pomieszczeń, po których się będę poruszał. I też przez to, no, mam takie wrażenie, że w tym miejscu łatwo się ogólnie gubić. Łatwo się ogólnie zgubić tak naprawdę. Często mam kłopoty ze znalezieniem wszystkiego w tym miejscu, co tu jest do zdobycia tak naprawdę. Więc tak.
I'll never be able to do it by myself.
Tak, Jade tego nie pchnie sama, tu będzie DoubleH potrzebny do pomocy, ale no DoubleH będzie na nas czekał oczywiście chyba tam po drugiej stronie. Gdzieś tutaj. Owszem, jest.
Aha! If you can't go through the door, go around it. Carlson and Peters, Opus 4. Bravo, Miss Jade.
Owszem, jeżeli drzwi nie otworzysz, to możesz przejść koło nich i to też jest oczywiście jak najbardziej dobrą metodą. I w sumie powiem wam taką jeszcze jedną rzecz, która mi się dziwnie zdarzyła podczas sesji próbnej. Otóż po tym jak, wiecie, tutaj się dostałem na dół i tą mapę zanalizowałem, nagle DoubleH mi zniknął, nagle nie było go nigdzie. Wiecie, niby powinien czekać tam przy guziku, ale zniknął i się nie pojawił nigdzie.
Don't move, Miss Jade.
A czy było tak? Było słychać jego dialogi, tam wiecie, jak ktoś mówi do Jade, no w niektórych fragmentach, ale nigdzie w ogóle go nie było, nigdzie, wiecie, nie można było w ogóle go znaleźć.
It's blocked, Miss Jade.
I przez to musiałem to od nowa nagrywać, prawdę mówiąc. I nie wiem, czemu tak się działo, nie wiem, czemu tak się w tej grze dzieje, nie wiem, może gra myślała, że... Nie wiem, że tu dochodzi do jakiegoś, nie wiem, sequence breaku czy coś, nie mam pojęcia, ale DoubleH mi zniknął, to było niefortunne i to wszystko musiałem od nowa nagrywać. No ale jednak dobrze go znów mieć przy sobie, dobrze, że jednak się, wiecie, kieruje tej swojej zasady z tej, wiecie, z tej książki chyba Carlson i Petersa, wiecie, zasada don't break up the team, czyli wiecie, niech team się nie rozpada.
Okay.
Oj!
I'm going!
Gość w ogóle chyba usłyszał, jak DoubleH zniszczył tę bramę. Owszem, tu jest pan z Alpha Sections, ale chyba nie podejdzie aż tak daleko.
False alarm! Out!
No, nie do końca fałszywy, skoro znów cię zabijam i znów mam cię, mój panie, z głowy. Okej, to miejsce, tu mamy kolejny nowy i też dziwny gatunek, z którego się wydobywają takie oto bąbelki. Więc spróbuję teraz temu zdjęcie zrobić, co nie jest takie łatwe w ogóle wbrew pozorom. Teraz muszę go wystraszyć się gyrodyskiem, strzelić. I nagle skacze po terenie, co nie, no i przez to nie jest łatwo temu zdjęcia zrobić. Ale mi się udało, jest to gatunek Timorea saponifera.
Thanks again, Jade.
Która też jest znana jako bąbelkowa pchła. Jak pamiętam, tak też pod taką nazwą jest ten gatunek znany. Jak mówię, temu się zdjęcia nie robi łatwo, bo to ucieka, kiedy się temu, wiecie, zdjęcie chcę zrobić i też, wiecie, kiedy się w to strzela gyrodyskiem. Tak właśnie skacze i przez to trochę ciężko to ogarnąć, ale jednak ja dałem radę. Jak mówię, to jest taki też kolejny jakże dziwny gatunek, jeden z licznych w świecie Hillys. I nagle metro, czy co to jest? Które też, no wiecie, nam posłuży do transportu pomiędzy różnymi sekcjami, wiecie, tutaj w tej rzeźni. O, tu jeszcze będzie w ogóle kolejny nowy gatunek. Tu musi DoubleH ten guzik wcisnąć i my musimy być gotowi na wykonanie zdjęcia tutaj gdzieś mniej więcej.
10-4.
Oto czwarty, ostatni nowy gatunek w rzeźni, Amoeba saltans.
Transmission received. I'll file it right away.
Więc tylko trzy gatunki do końca, no w sumie nie mogę się doczekać, kiedy no to zobaczę, wiecie, tutaj pasek, wiecie, jakby ukończenia na 100%.
Account identification. Okay.
W tej kwestii przynajmniej.
A box of K-Bups completely restores your energy.
Okej, znów tylko kupię kebabsy. Jak mówię, Starkosy nie są już takie warte kupowania, nie chcę na nie do końca kasy marnować. Więc pójdźmy teraz dalej. I bekoboty! Więcej bekobotów! Więcej bekobotów! I oczywiście je znów wyślę prosto na te bramy elektryczne.
10-4.
I za tamtą bramą mniej więcej widzę, że się kryje jedna z tych dwóch pereł, o których wspomniałem, że się kryją w tym miejscu, w tej lokacji. I w ogóle bot tutaj chyba coś upuścił. Upuścił on konkretnie... Na to wygląda, że klucz trójkątny.
Okay, I keep for you.
Owszem, klucz trójkątny, ale pewnie pomyślicie, że przecież, ej, że przecież już masz taki klucz, więc po co ci drugi taki sam? Otóż drugi będzie dla DoubleH'a i pewnie, no jak się za chwilę przekonacie, no będzie on jemu również potrzebny. Więc tak jakby to jest perełka. Numer 52 oczywiście, też nam powiększy kolekcję. I teraz jak mówię, dam Double H-owi ten, jeden z tych dwóch kluczy trójkątnych, jemu jak mówię, jeden się przyda. Powiedziałem, że chcę mu dać klucz. Nie chcę z nim gadać, tylko chcę mu dać klucz. Jeżeli tylko mogę, czekajcie, jak to się może robiło? Może Q?
Here.
Thank you, Miss Jade.
Tak, guzikiem Q się tutaj dawało mu kluczyk i tak to się robiło. Więc tutaj, widzicie, są drzwi, które wymagają dwóch kluczy trójkątnych. No i tego, żeby no, dwie osoby te dwa guziki wcisnęły jednocześnie, więc dlatego ten klucz był dla Double H'a potrzebny. Więc teraz się tym zajmę.
Hold K.
No, w miarę równocześnie mamy tutaj te drzwi otwarte.
Piece of cake after all.
At officers' school, we do that in the third year.
I nagle lasery. Ale to znów Double H nam się przyda.
If it's of any help, our armors are capable of resisting against their lasers.
Dokładnie, nie wiem, czy pamiętacie, ale też w danych na temat armii hyliańskiej była o tym wzmianka, że zbroje wojska hyliańskiego są odporne na lasery, więc dzięki temu DoubleH może przez coś miało przejść.
Okay.
Może, no, może wiecie, może przejść, może tam guzik po drugiej stronie wcisnąć i to oczywiście nam, no, daje też wstęp do dalszej części rzeźni.
Yes, sir.
Tu się szykuje ze skradaniem, na to wygląda, bo tu są lasery z kolei wysoko. Tak, tylko te czerwone będą tutaj dezaktywowane, niebieskie są na stałe. I okej, tutaj dam radę uniknąć i tu by...
You'll arrive in the central hall.
Okej.
Go take the picture for the report. I'll stay here and keep an eye out.
No, tu widzę, są kolejni goście z Alpha Sections i tam jest ponoć, no widzę, rzecz do sfotografowania. Ale najpierw się może tymi panami zajmę jakoś odpowiednio. Tylko się może jakoś ustawię na przykład w ten sposób, będę tuż za nim. I teraz jak się tylko uda... A, nie udało się. Myślałem, że trafię, wiecie, jednemu, wiecie... No trafię gościa, wiecie, najpierw jednego w tył.
Yes, sir.
Trafię gościa w tył i potem drugiego, wiecie, kopnę w plecy. No to się nie udało do końca idealnie, ale i tak mamy gości pokonanych. Całkiem łatwo. Myślałem, że to mi pójdzie lepiej. Jak mówię, że jednego, wiecie, walnę dyskiem, drugiego, wiecie, kopem załatwię i to byłoby po prostu, wiecie, epickie, świetne zagranie z mojej strony, ale... A, nie wyszło. Zawsze coś musi nie wyjść. No ale cóż, ja tutaj mogę poradzić. Tu widzę więcej dopalaczy i podów. Też oczywiście wezmę, no bo po co tego miałbym nie brać? Nawet bym jeżeli z tego nie korzystał, to i tak to, no, to dobrze będzie mieć na wszelki wypadek. I tak, tutaj za tym oknem, za tą szybą, tam zrobimy zdjęcie temu oto widoczkowi, właśnie jak ludzie tu są oczywiście transportowani. Ta. To nie jest zbyt przyjemne, co tu widzimy. Rzeczywiście tutaj Alpha Sections i DomZ, tu wszystko coś knuje. No i znów mamy na to kolejny dowód w postaci tego oto zdjęcia. Tych oto torturowanych ludzi, no i też niekoniecznie ludzi, bo tam wiecie, też są inne rozumne stworzenia, inne tam wiecie, rozumne zwierzęta chociażby, kozy, orły, czy tam coś innego. I to jest jedno z trzech zdjęć do wykonania w tym miejscu, więc stąd możemy już iść.
Pey'j had to go through all that. I hope he survived.
He's alive, Miss Jade. They're very careful about keeping them that way.
Owszem, Jade, my wszyscy mamy nadzieję, że Pey'j ma się dobrze, że mimo tego, że przez to wszystko musiał przejść, to że i tak da radę. Zresztą też DoubleH właśnie pociesza, że jednak oni pilnują, żeby ich ofiary były żywe. Więc no to jest jakieś pocieszenie, ale no wciąż Pey'ja wypadałoby jakoś uratować, ocalić i... No, dobrze byłoby, żeby on znów był przy nas. Teraz może użyję K-Babsa, skoro mój stan zdrowia był daleki od ideału. I teraz tak, stąd już pójdziemy, mi się wydaje, tędy. I popłyniemy do innej sekcji rzeźni, gdzie znów, no być może coś nie coś znajdziemy. Też może tak wam powiem z góry, że wybaczcie, jeżeli, nie wiem, w tle było słychać telefon, ale właśnie dzwonił teraz, no w tej chwili telefon tam w tle. Znaczy nie wiem, czy to było no, słyszalne, tutaj wiecie, tam wiecie, w oddali przez was, czy nie. Ja słyszałem, nie wiem jak wy, nie wiem jak mikrofon to też odbierał, czy w ogóle to odbierał, ale nieważne. W każdym wypadku, co jest tutaj na przykład? Tutaj, a tutaj jest, mogę tutaj te drzwi jakby wyważyć. I tu się robi skrócik. Ale teraz z niego nie będę korzystał, teraz popłynę w tą stronę. I cóż, w tym miejscu też wam powiem, że muzyka też taka jest trochę, nie, no, taka trochę niepokojąca. Też taka, nie wiem, trochę na styl muzyki z grobowca starożytnych w Raymanie 2 chociażby. Albo tej kwatery, czy tam czegoś tam, a że nie kwatery, to była ta wieża Leptysa w Raymanie 3. Trochę ta muzyka mi te dwie lokacje do głowy, wiecie, przypomina. Teraz tu muszę tak dziwnie pod górkę wpłynąć, co też nie jest takie do końca łatwe. I tu również można przycumować nasz poduszkowiec, DoubleH oczywiście leci za nami. I tu gdzieś będzie kolejny dowód do zdobycia. Co jest tam na dole jeszcze zobaczę. Tu są tylko, okej, tylko lasery, tam się nie wcisnę. W ogóle to jest taki, nie wiem, dziwny, rzadki widok w tej grze, że są dwa odtwarzacze, wiecie, M-dysków tak blisko koło siebie. No ale skoro tamten drugi, wiecie, jest blokowany przez lasery, to no przypuszczam, że jest to wszystko jak najbardziej uzasadnione.
We'll meet up further on.
10-4. Sometimes you have to break up the team. Carlson and Peters, page 824.
I owszem, tu będzie kolejny segment, gdzie będę tutaj tylko sam na siebie zdany, tutaj nikt mi nie pomoże szczególnie.
DoubleH się od nas rozdziela, bo znów jest zbyt umięśniony, żeby tam się, wiecie, dalej się wcisnąć. I tutaj trzeba chyba guzik wcisnąć, żeby ten tutaj gość się wpadł w te oto bramy elektryczne. Tak, pamiętajcie, że zbroje wojska, no w tym Alpha Sections, co prawda są odporne na lasery, ale nie są odporne na prąd, więc to jest warte zapamiętania. Wow, ta rozpacz tego gościa! Takie I'm under fire! Jestem pod ostrzałem! Ratujcie mnie! Coś takiego. Biedny gostek, ale no niestety musieliśmy do jego śmierci doprowadzić, no bo jest jednak po, wiecie, drugiej stronie tego konfliktu. A ten krzyk rozpaczy. I'm under fire! Nie wiem, czemu mnie to jednak trochę bawi. Jestem takim złym człowiekiem czasami, ale no cóż poradzę. No cóż. Więc tutaj znów się dostanę dalej. To jest też kolejny ciekawy segment, gdzie wykorzystamy dym do skradania się. Tu znów jest mnóstwo gości z Alpha Sections, którzy się obracają w różne strony. I tutaj, jak mówię, trzeba tutaj ten dym wykorzystać, żeby tylko móc tam się dalej skradać i iść coraz to dalej i dalej. Tu nie wolno dać się złapać, bo znów są te całe działa laserowe, które nas instakillują. Trochę mi znów spadają klatki na sekundę, no co szczerze w tym miejscu mi się nie do końca zdarza zawsze. Zobaczmy, jak oni tutaj się obracają. Kiedy będę tam jakoś miałem może przejść? Chyba tędy nie przejdę do końca, może bardziej z lewej strony? No, obróć się. Czy teraz jestem bezpieczny? Chyba jeszcze nie. Teraz. No, teraz była dobra okazja. Znów poczekajmy, aż się oni dobrze jakoś fajnie obrócą. Ten teraz się patrzy na mnie, ale tamten nie. Muszę pilnować pozycji obu tych panów, którzy są tuż koło mnie. Teraz. I znów pilnujemy, co gdzie jest. Gdzie się obaj tutaj patrzą. Chyba teraz mogłem przejść, ale nie byłem do końca pewny swojej pozycji po raz kolejny. No i znów wiecie, lepiej po prostu dmuchać na zimne. I chyba jednak ucieknę, chyba ucieknę.
It's coming from over there!
Owszem, idzie stamtąd, ale już mam nie, no chyba oni już mnie nie będą ścigali, więc chyba będę bezpieczny. I tę sekcję, ten segment mam w końcu z głowy. Teraz tutaj muszę tą skrzynkę kopnąć i chyba to tam przerwie przepływ prądu. Tak, na końcu tego przejścia, gdzie są lasery, jest tam, widzę, z tyłu bezpiecznik, który naturalnie będę chciał zdobyć. I prąd znów powraca, światło znów tutaj, no znów widzimy, że się świeci, ale no mam bezpiecznik w samą porę zdobyty. Wsadzę go tutaj. I to nam uruchomi tą oto windę.